Elektryki z grubymi oponami to już nie tylko moda, ale realna opcja dla tych, którzy chcą jeździć po różnych terenach bez większego wysiłku. Hitway BK9 wygląda jak sprzęt gotowy na każdą pogodę. Ma ogromne 26 x 4-calowe opony, podwójne zawieszenie i silnik 250 W, który według producenta pozwala spłaszczyć każdą górę. No dobra, ale czy rzeczywiście daje radę w terenie, czy to tylko marketingowa gadka? Postanowiłem to sprawdzić i wziąć BK9 na jazdę testową. Po rozpakowaniu widać, że Hitway dorzuca do zestawu kilka dodatków, choć ich jakość bywa dyskusyjna. Na start mamy sporą instrukcję obsługi. Zapięcie na rower to miłe zaskoczenie. Wygląda solidnie i faktycznie może się przydać. Niestety w zestawie nie mogło zabraknąć tragicznego kompletu imbusów, które teoretycznie pozwalają na montaż, ale lepiej od razu sięgnąć po własne narzędzia. Do tego dochodzą odblaski na koła, które pewnie większość ludzi od razu wyrzuci, oraz klasyczny dzwonek i całe szczęście, bo przynajmniej nie jest to jeden z tych głośnych, elektrycznych klaksonów. Tylna lampka? Szkoda gadać, tak słaba, że nawet nie mam zamiaru jej montować. Nie jest to może zestaw premium, ale i tak na plus, że producent dorzuca cokolwiek. Wiele firm nawet na to się nie wysiliła. Montaż nie sprawia większych problemów i raczej nikt nie powinien mieć z nim trudności. Przednie koło trzeba zamontować samodzielnie, ale mamy tu zacisk szybko zamykający, co jest wygodnym rozwiązaniem, zwłaszcza jeśli ktoś planuje przewozić rower w bagażniku i chce szybko je zdemontować. Kierownica również wymaga przykręcenia. Wystarczy odkręcić 4 śruby, włożyć ją na miejsce i dokręcić z powrotem. Na koniec pozostaje jeszcze montaż pedałów i błotników, co zajmuje dosłownie chwilę. I to tyle, rower gotowy do jazdy. Na pierwszy rzut oka Hitway BK9 wcale nie wygląda jak typowy rower elektryczny. Bateria jest świetnie wkomponowana w ramę, dzięki czemu całość prezentuje się bardzo schludnie i nie rzuca się w oczy. Jak w niektórych elektrykach, gdzie akumulator wygląda jak doczepiona cegła. Aluminiowa konstrukcja sprawia wrażenie solidnej. Nie ma tu żadnych luzów, niedokładności w lakierze czy tanio wyglądających elementów. Na minus wypadają niestety akcesoria dodatkowe, zwłaszcza błotniki. Tylny montuje się do siodełka i mimo dokręcenia miał tendencję do luzowania się podczas jazdy. Przedni z kolei jest dość krótki i mocuje się go na tej samej śrubie co przednią lampkę, co niestety nie jest zbyt stabilnym rozwiązaniem. Również zdarzało mu się poluzować. Co ciekawe, na przednim widelcu są dwa mocowania na pełnowymiarowy błotnik montowany na sztywno do lagów, więc wygląda na to, że producent postawił na tańsze, mniej trwałe rozwiązanie, mimo że rower ma miejsce na solidniejsze błotniki. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zamontować własne, lepsze błotniki, ale szkoda, że nie znalazły się w zestawie. Mam też zastrzeżenia co do lampek. O tylnej już wspominałem, była tak słaba, że nawet nie widziałem sensu jej montować. Przednia też nie zachwyca. W dzień jest praktycznie niewidoczna, a w nocy coś tam świeci, ale na pewno nie na tyle, żeby dobrze doświetlać drogę w ciemności. Jeśli ktoś zamierza często jeździć po zmroku, zdecydowanie polecam zainwestować w porządną lampkę lub mocną latarkę rowerową montowaną na kierownicy. Po lewej stronie kierownicy mamy przyciski sterujące wspomaganiem. Przytrzymanie plusa służy jako przycisk włączania przedniej lampy. Po prawej stronie znajduje się tylko monetka przerzutek, co sprawia, że układ jest prosty i nieprzeładowany zbędnymi przyciskami. Oczywiście po obu stronach mamy klamki hamulcowe, które działają bardzo precyzyjnie. Na środku kierownicy umieszczono wyświetlacz LCD.
który jest bardzo czytelny, nawet w pełnym słońcu. Pokazuje wszystkie podstawowe informacje jak prędkość, poziom naładowania baterii, wybrany tryb wspomagania i dystans, co pozwala na bieżąco kontrolować jazdę. Dzięki temu obsługa roweru jest bardzo intuicyjna, a wszystkie najważniejsze funkcje mamy pod ręką. Spędziłem sporo czasu jeżdżąc tym rowerem po lesie i muszę przyznać, że komfort jazdy jest naprawdę na wysokim poziomie. Podwójne zawieszenie robi robotę, zarówno przedni amortyzator, jak i tylny dobrze tłumią nierówności, dzięki czemu nawet jazda po korzeniach czy kamieniach nie jest męcząca. Przedni amortyzator faktycznie jest regulowany, co pozwala dostosować jego twardość do terenu, ale różnice nie są jakieś ogromne. Dla większości osób fabryczne ustawienie będzie w zupełności wystarczające. Grube 26 x 4 calowe opony świetnie trzymają się podłoża, niezależnie czy to piasek, błoto czy szuter. Tłumią część nierówności i dają sporą stabilność, dzięki czemu można czuć się pewnie nawet na trudniejszym terenie. Jeśli chodzi o wygodę, dla mojego wzrostu ponad 190 cm rower sprawdza się świetnie. Pozycja za kierownicą jest wygodna, a rozmiar ramy dobrze dopasowany. Na rowerze jeździły też niższe osoby i również chwaliły sobie komfort, więc wygląda na to, że zakres wzrostu podany przez producenta, czyli od 165 do 195 cm, jest faktycznie dobrze dobrany. Hitway BK9 ma 250 W silnik, co na papierze nie brzmi imponująco, ale w praktyce radzi sobie naprawdę zaskakująco dobrze. Nie mamy tutaj manetki gazu, więc trzeba pedałować, ale samo wspomaganie działa płynnie i sprawia, że jazda jest bardzo przyjemna. To jeden z tych rowerów, na których chce się jeździć. Do dyspozycji są cztery tryby. Tryb klasyczny, rower bez wspomagania, czyli jedziemy w pełni siłą własnych mięśni. Pierwszy poziom asysty do 15 km na godzinę, drugi poziom asysty do 20 km na godzinę oraz trzeci poziom asysty do 25 km na godzinę. Co ważne, na najwyższym trybie wspomagania 25 km na godzinę nadal czuć delikatny opór, nie ma uczucia pedałowania w powietrzu, co sprawia, że jazda jest naturalna i niemęcząca. Silnik nie wyrywa do przodu, ale przyspieszenie jest płynne i dynamiczne. Testowałem BK9 na górce, która sprawiała problem wielu hulajnogom i elektrycznym rowerom, które już testowałem, a tutaj na początku było lekkie zwolnienie, ale po chwili rower zaczął nawet przyspieszać. To pokazuje, że w terenie naprawdę daje sobie radę, zwłaszcza poza miastem. Jeśli ktoś szuka elektryka, który faktycznie pomaga w pedałowaniu, a nie tylko udaje, to Hitway BK9 jest solidnym wyborem pod tym względem. Niestety pogoda w ostatnich tygodniach nie rozpieszczała, ale przez czas, który miałem ten rower udostępniony na testy, udało mi się przejechać około 30 km, a poziom baterii spadł mniej więcej o połowę. Trzeba jednak zaznaczyć, że jeździłem głównie na trzecim biegu wspomagania i to w dość górzystym terenie. Można spokojnie założyć, że przy normalnym użytkowaniu 50-60 km na najwyższym wspomaganiu jest realnym wynikiem, a przy oszczędniejszej jeździe faktycznie można zbliżyć się do wartości podawanych przez producenta, czyli do 80 km. Bateria 48 V 15 Ah jest odłączana, co jest dużym plusem, można ją łatwo wyjąć i zabrać do domu, by naładować bez konieczności wnoszenia całego roweru. Producent podaje czas ładowania 6-7 godzin i właśnie tyle się ładuje.
Hamulce w Hitway BK9 to zdecydowanie mocna strona tego roweru. Podwójne hamulce tarczowe działają naprawdę dobrze, a droga hamowania jest bardzo krótka, nawet przy wyższych prędkościach. Jest jednak jedna rzecz, do której trzeba się przyzwyczaić. Odcięcie wspomagania nie następuje od razu po naciśnięciu hamulca. Jest lekkie opóźnienie, mniej więcej 1-2 sekundy, zanim system całkowicie odłączy silnik. W praktyce oznacza to, że przez ułamek sekundy rower nadal próbuje delikatnie ciągnąć do przodu, zanim hamulce przejmą pełną kontrolę. Nie jest to wielki problem, ale przy pierwszych jazdach można odczuć lekkie szarpnięcie, kiedy nagle wspomaganie zostaje całkowicie odcięte. Mimo tego hamulce wypadają na plus, są mocne, skuteczne i zapewniają dobrą kontrolę nad rowerem w każdej sytuacji. Po prostu warto mieć na uwadze ten mały szczegół i przyzwyczaić się do specyfiki działania systemu wspomagania. Po kilku tygodniach użytkowania Hitway BK9 mogę śmiało powiedzieć, że to elektryczny fatbike, który ma swoje mocne strony, ale też kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Nie jest to rower idealny, ale zdecydowanie ma w sobie coś, co sprawia, że chce się na nim jeździć. Co mi się podobało? Przede wszystkim komfort jazdy. Podwójne zawieszenie faktycznie działa, zarówno przedni, jak i tylny amortyzator dobrze tłumią nierówności, więc nawet dłuższa jazda po lesie czy szutrze nie męczy. Grube opony 26 x 4 calowe robią robotę, zapewniając dobrą przyczepność i stabilność nawet na luźniejszym podłożu. Rower nie jest toporny w prowadzeniu, wręcz przeciwnie. Przyjemnie się na nim jeździ i czuć, że to sprzęt, który daje frajdę z pokonywania różnych tras. Wspomaganie działa płynnie, nie ma nagłych szarpnięć ani uczucia, że pedały obracają się w powietrzu. Mimo że 250W silnik na papierze nie brzmi imponująco, w praktyce radzi sobie naprawdę dobrze. Podjazdy? Tu BK9 mnie zaskoczył, bo na wzniesieniach, gdzie niektóre testowane przeze mnie hulajnogi czy rowery elektryczne miały problem. Ten model dawał radę. Na początku lekko zwalniał, ale po chwili zaczynał przyspieszać. Jeśli ktoś zastanawia się, czy da radę poza miastem, to odpowiedź brzmi tak. Spokojnie sobie poradzi. Brak manetki gazu dla wielu osób może być minusem, ale dzięki temu rower pozostaje legalny w świetle przepisów. Nie trzeba martwić się o ograniczenia prawne, a jazda jest bardziej naturalna. Możemy korzystać z trzech poziomów wspomagania: 15, 20 i 25 km na godzinę, a nawet na najwyższym poziomie nie ma uczucia, że silnik robi wszystko za nas. Zasięg? Jeździłem głównie na trzecim biegu wspomagania i w dość wymagającym terenie. 30 km zużyło około połowy baterii, więc realnie można liczyć na 50-60 km na pełnym ładowaniu, co jest bardzo dobrym wynikiem. Bateria 48 V 15 Ah jest wyjmowana, co bardzo ułatwia ładowanie. Można ją po prostu zabrać do domu zamiast wyciągać cały rower na piętro. Hamulce wypadają bardzo dobrze, są mocne, droga hamowania jest krótka i można się czuć pewnie w każdej sytuacji. A co mogłoby być lepsze? Największym rozczarowaniem są błotniki. Tylny, montowany do siodełka, miał tendencję do luzowania się podczas jazdy, a przedni jest krótki i zamontowany na tej samej śrubce co lampka, co sprawia, że również potrafi się poluzować. Co ciekawe, rama ma fabryczne mocowania na porządne błotniki, ale producent zdecydował się na tańsze opcje. Jeśli ktoś planuje jazdę w deszczu czy błocie, warto od razu dokupić solidniejszy zestaw.
Lampki też pozostawiają sporo do życzenia. Tylnej nawet nie montowałem, bo wyglądała zbyt słabo, a przednia świeci bardzo słabo i w dzień jest praktycznie niewidoczna. Do jazdy nocą lepiej od razu kupić porządną lampkę lub mocną latarkę rowerową na kierownicę. Jest też jedna rzecz, do której trzeba się przyzwyczaić, a konkretnie to hamulce, które nie odcinają wspomagania od razu po ich naciśnięciu. Jest lekkie opóźnienie, około 1-2 sekundy, zanim system całkowicie odłączy silnik. W praktyce oznacza to, że przez moment rower nadal delikatnie ciągnie do przodu, zanim faktycznie zwalnia. Nie wpływa to na skuteczność hamowania, bo same tarcze są bardzo mocne i zatrzymują rower, ale pierwsze wrażenie może być dziwne. Warto mieć to na uwadze i dać sobie chwilę na przyzwyczajenie do tej specyfiki działania. Hitway BK9 to solidny fatbike z elektrycznym wspomaganiem, który dobrze sprawdzi się w różnych warunkach, zarówno w mieście, jak i poza nim. Jazda jest wygodna, stabilna i sprawia frajdę, a mimo kilku niedociągnięć całościowo wypada bardzo dobrze. Jeśli szukasz roweru, który faktycznie pomaga w pedałowaniu, a nie tylko ciągnie na silniku, to BK9 jest bardzo dobrą opcją. Można nim wygodnie jeździć po różnych nawierzchniach, a jego prowadzenie sprawia, że chce się na nim spędzać więcej czasu. W opisie zostawię link do roweru, a jeśli pojawi się kod rabatowy, to również go tam znajdziecie. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach.